Pewnie znajdziemy jakiś trop.
Myślę, że chce pan zdobyć te relikty dla siebie, żeby coś z nich zbudować.
Masz rację, Lukasie, chcę. Od lat nie byłem tak podniecony, więc byłbym wdzięczny, gdybyś pomógł mi się dowiedzieć, skąd się wzięły.
Cóż, to mi wygląda na plany kopalni.
Tak, bardzo dokładne. Wiktor zaznaczył miejsca, w których znalazł te relikty. Im głębiej zszedł, było ich więcej. Aż w końcu zatrzymały go te wrota. Ho, ho, ho. To musiało być bardzo frustrujące. Reliktów starczyło mu tylko na ten wielki silnik i tyle.
Doktorze, myślę, że jestem kluczem.
Mów, Knack. Tak, tak, mówił Wiktor.
Nie, chyba naprawdę tak jest. Widzi pan te otwory? Są w kształcie moich elementów. Tam widzę głowę, a tam tułów. Wiktor sądzi, że mogę mu otworzyć te drzwi.
O, pozostaje jeszcze jedno pytanie. Gdzie jest kopalnia?
Kopalnia Trogdo!
He?
Jest tutaj, spójrz! Na wzgórzu obok jest zamek Wiktora.
Ho, ależ to cudownie! Pora się tam wybrać.